Witam Was w kolejnym odcinku z podsumowania miesiąca lipca. A więc zaczniemy sobie od grzałek. <clears throat> Grzałki zużyły sto dziewięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin. Klimatyzacji to Wam pokażę, ale tylko dwadzieścia dwa kilowatogodziny poszło, no bo te upały były, no to parę dni sobie tam popracowałem. Produkcja mniejsza niż w czerwcu, osiemset pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin. <clears throat> I przejdźmy tutaj do najważniejszej strony, czyli tutaj mamy wszystko rozpisane. Produkcję, zużycie klimatyzacji, zużycie grzałki, zużycie domu. Tu jest sumaryczne zużycie wszystkiego i klimatyzacji, grzałek i domu. I tak, pobór z sieci w tym miesiącu minus sto sześćdziesiąt siedem kilowatogodzin, bo tam była jakaś konserwacja płotu, no to ten kompresor trochę brał. Ten autokonsumpcji wieczorem już nie było, no a kompresor jednofazowy dwa i pół kilowata, no to z sieci ciągnął. Zostało wysłane sześćset trzydzieści sześć kilowatogodzin i autokonsumpcja dwadzieścia sześć procent mi wyszła. No mnie kon-, autokonsumpcja jest taka, bo, no bo te grzałki ciągną tylko wtedy, jak jest prąd i ma się falownik wyłączyć, no jest w szczycie, więc idzie z autokonsumpcji. No i nadwyżka mamy tysiąc czterysta siedem kilowatogodzin. Tak więc tej zimy klimatyzacja będzie sobie ładnie grzała. Zobaczymy, czy uda się dobić dwa tysiące, ale mi się wydaje, że nie. Żeby tam przed, nie wiem, końcem września było te dwa tysiące. Bo we wrześniu, październiku, no to już zacznie ubywać. No ale im więcej, tym lepiej. Nie musi być dwa tysiące, ale żeby trochę jeszcze przybyło, no to będzie wiadomo lepiej. Czekam na fakturę z Tauronu, bo coś słyszałem o... Bo ja bilansowania międzyfazowego nie miałem, robiłem test. Też będzie z tego odcinek. Ale coś słyszałem też, że yy, będzie wprowadzone, jest wprowadzone bilansowanie godzinowe, więc tylko lepiej na tym wyjdę. I zobaczymy, ile według Taurona mam nadwyżki. Tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Ja wam pokrótce chciałem to przedstawić jak co miesiąc. I teraz będą częstsze odcinki z budowy magazynu energii z ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Tak więc zachęcam do oglądania następnych filmów.